Owiń w bawełnę, gra od wydawnictwa Kangur, bardzo dziękujemy. Jest to gra imprezowa na zasadzie gry Tabu od dziewiątego roku życia. Jeśli jesteśmy rozegrani, to, to wcześniej oczywiście. W środku osiemdziesiąt jeden kart do gry, instrukcja, tak wygląda tył opakowania. Tutaj dane wydawcy i oglądamy, jak to jest zrobione. I tak, instrukcja, krótka, szybka, ulotka reklamowa, dzieci kontra rodzice, ich flagowy produkt, różne odmiany. Dużą zaletą jest to, że tam jest bardzo dużo tych, tych yy, różnych tematów, chociażby o dobrych manierach, tak, albo czego sobie nie, nie wiecie, yy, tak, w rodzinie. Są też tutaj quiz o naszym domu, historii trochę piłki nożnej, tu jakieś inne, tak, rodzina przy stole. Mam jako memorię dla młodszych dzieci. I zasadnicza gra, to są trzy talie. I oglądamy garderoba. Nie możemy używać tego, co tutaj jest, tak? Restaurator, Bieszczady. Po kolei oglądamy. Karty są jednostronne tutaj. W czarnej ramce, czego nie używamy. Na, na białym tle, a, a u góry hasełko, które mamy opowiedzieć, tak? Przykład masaż bez masowania, ugniatania, spa, plecy i, i bez stopy. Trzecia talia. Tak by to wyglądało. Tył, przód, instrukcja, broszura, trzy talie kart. Owiń w bawełnę na otwarciu. Dzięki.